Siemanko. Dzisiaj trochę z innego kadru. E, ogólnie testujemy zasilacz ten wysokonapięciowy, co ostatnio Wam pokazywałem na specjał. E, tym razem już będę go testować na wysokim napięciu. Wam pokażę ten człon napięciowy, jak on działa. Do testów wykorzystam właśnie tutaj taki miernik, zakupiłem go, przy okazji też przetestujemy, bo nie wiem, czy on jest w stu procentach sprawny. E, testowałem go wstępnie na sześćdziesięciu woltach, no i był sprawny. E, może przejdziemy od razu do konkretów, czyli włączę sobie autotransformator. E, dosyć mocny. Transformator włączony. Dla bezpieczeństwa mam tutaj wstawioną jeszcze S K B dziesięć. S K B dziesięć włączona. No i widzimy, że mamy tutaj około już sto woltów na liczniku. No i mogę spróbować teraz tutaj delikatnie regulować. Może uda mi się jeszcze pokazać. Tu ma potencjometr. Oczywiście tam z tyłu moje rzeczy. O, widzimy, że napięcie od razu idzie w dół. Teraz mamy równą setkę. sto dziesięć. Więc widzimy, że dosyć to działa. No dobra, pojedziemy wyżej. E, pojedźmy sobie na jakieś napięcie typu, e, dwieście trzydzieści woltów prądu zmiennego. Widzimy, że, e, nasz stabilizatorek działa. Ja sobie tylko wezmę na szybko miernik i przemierzę tylko, jakie jest napięcie sieciowe. E, znaczy po autotrafie. Mam na myśli e, sieciowe w tym sensie, że nie jestem odizolowany. No i sobie tylko zmierzę na szybko i Wam powiem, e, ile jest. sto osiemdziesiąt pięć woltów obecnie. No i tutaj mamy około sto sześćdziesiąt, dwieście, dwieście trzydzieści to będzie gdzieś pewnie max. Ok, tu jest już max. Mamy dwieście dwadzieścia, czy tam dwieście czterdzieści około. No jedziemy trochę wyżej. dwieście dziesięć napięcia zmiennego. No i teraz powolutku dwieście dwadzieścia. E, Tu bardzo szybko można tym autotrafem przeholować, więc ja ogólnie chcę delikatnie to doregulować. Jest dwieście trzydzieści równe. E, No i zobaczymy, powinno być około trzysta woltów z hakiem. Więc zobaczymy. Teraz mamy jakieś trzysta. E, Z tego co pamiętam, bo teraz jest tak dwieście, dwieście dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, trzysta woltów. Mamy na liczniku. I to jest chyba już maks z tego, co wyciśniemy. Mamy dwieście trzydzieści na wejściu pro-, e, napięcia zmiennego.
No i nie chcę wyżej iść ten, e, ten potencjometr, bo to już nic nie daje. E, więc mamy trzysta voltów, trzysta dziesięć około. E, trzeba pamiętać, że tutaj mamy też dropout, e, bo mamy tego e, L R, e, L R osiem N trzy. Ogólnie ten układ scalony to ma około dwanaście voltów dropoutu, z tego co pamiętam, plus mamy jeszcze dropout, e, no, oparty właśnie na Darlingtonie, bo używam tego źródła e, z Darlingtonem. E, no ale widzimy, że cały układ działa. Teraz obniżę napięcie, no to widzimy, że ojć, zrobiłem zwarcie. E, wyłączymy eskę. Czasami tak bywa. E, poszedł potencjometr ogólnie, bo chyba nie był wysokonapięciowy. Ale układ powinien przeżyć. No cóż, czasem bywa. No ale jak sami widzieliście, no ogólnie układzik działa. E, nie wiem, czy on strzelił sam siebie. E, no poszedł dym. Czasem tak bywa. Fajerwerki też muszą być. Mam nadzieję, że ten układ przeżył ogólnie. E, wezmę może inny potencjometr. Mam taki e, typowo wysokonapięciowy. No i tu mam ten układ sobie. E, zobaczymy, czy stalek nie poszedł, bo on lubi niestety się palić, bo jak to poszło, no to może być kiszka. No ale okej. Eee, wiemy, że przynajmniej woltomierz działa. Eee, no i za chwilę może przyjdę z nowym potencjometrem, wezmę taką dwuwatówkę. No i zaraz zobaczymy. To za chwilę. Ok, wróciłem, wymieniłem potencjometr na trochę większy. Ogólnie zapomniałem, że potencjometry mają jeszcze dwa parametry, prócz rezystancji. Znaczy tych parametrów jest o wiele więcej, ale ogólnie takie głównymi to jeszcze jest napięcie pracy. A drugi chyba nawet jeszcze bardziej ważniejszy to jest moc znamionowa takiego rezystora. I tamten miał moc rzędu, zaraz wam powiem, to chyba będzie ćwiartka. Szczerze powiedziawszy nie wiem, bo nie jest napisane, ale to prawdopodobnie będzie ćwiartka. Natomiast teraz wrzuciłem dwuwatówkę, która już powinna wytrzymać i z tego co pamiętam takie dwuwatówki są stosowane nawet w radioodbiornikach, gdzie jest dwieście pięćdziesiąt voltów, więc ogólnie no jeśli nic nie odwalę, powinno być dobrze. Chociaż ze mną to jest różnie. E, tutaj zamontowałem sobie jeszcze taki, e, jakby to powiedzieć, przekładkę. Ja sobie przemierzyłem ten zasilacz jeszcze raz, czy tam nie popaliłem scalaka, jakichś innych komponentów, ale chyba nie, e, bo tylko sprawdzałem scalaka, tranzystory mocy, tak na szybko sprawdziłem. E, nie rozpinam tego układu, tylko tak jak jest i raczej chyba nic nie spaliłem. Albo inaczej, mam taką nadzieję, bo jak poszły tranzystory mocy, no to jest dramat, e, bo parę dyszek to kosztuje. Te dwie sztuki, więc ogólnie no zobaczymy. Jedziemy znowu od niskiego napięcia. E, no dobra, jest dosyć niskie napięcie.
Coś tutaj jest. Ok, w tą stronę podwyższamy, w tą stronę o... No dobra. Eee, zmierzę sobie tylko jeszcze raz w transformatorze, eee, jakie mamy napięcie, żeby mieć jakiś punkt odniesienia ogólnie. siedemdziesiąt trzy wolty. No, układ chyba jest spalony, bo ogólnie no widzimy, że podwyższyłem sto dwadzieścia voltów, no i, i, i nie, nie działa ten układ. A jest ten sam potencjometr, więc ogólnie no trochę Lipton. Eee, no zwiększymy jeszcze trochę napięcie, ale wątpię, że to coś da. sto czterdzieści. No to to już dawno powinno być ten. No to e, czeka mnie prawdopodobnie wymiana e, jeszcze układu scalonego. Więc będzie jeszcze jedna przerwa. Zobaczymy, czy to jest wina jeszcze tego. E, napięcie siada. Zobaczymy, czy to jest jeszcze wina scalaka, chociaż ja tam przemierzyłem na szybko, to scalak był raczej ok. E, no ale to różnie bywa, więc za chwilę zobaczymy. No, czasem takie niestety nieprzyjemności się zdarzają. Więc za chwilkę będę z powrotem. Dobra, jestem z powrotem. Na szybko przelutowałem ogólnie układ, bo prawdopodobnie jest przebity. Podłączyłem się miliamperomierzem. Eee, tak jak mówiłem, potencjometr musi być większej mocy, bo teraz policzyłem. I ogólnie przy trzystu woltach, trzystu dziesięciu, jak macie pięć miliamperów, a ten scalak da dziesięć, to ten potencjometr się zjara. I on musi być dwuwatowy, a najlepiej jeszcze, e, żeby był o jeszcze większej mocy. E, ja już się podłączyłem teraz woltomierzem ogólnie e, i mam siedemdziesiąt siedem voltów A C. E, podłączyłem się miliamperomierzem e, obok, no i będę patrzeć, e, jaki mamy prąd, żeby już nie spalić tego e, potencjometru, bo szkoda. E, no i będę badać ogólnie, jakie prądy wychodzą. No tam nie powinny być duże prądy, no ale jednak. Zaczniemy sobie od niskie, niższego napięcia, powiedzmy zjemy na jakieś pięćdziesiąt voltów około. Zobaczymy, czy teraz trochę będzie bardziej reagować ten układ. Eee, chyba dobrze go wlutowałem, nie powinno być żadnych zwarć. Ok. Eee, no i jest zero miliamperów na razie, ogólnie prądu.
Ok, reaguje ten układ. O, dobra. Eee, prąd się zwiększa jak... Ok, no dobra, mamy teraz jakieś tam napięcie. Eee, zobaczymy, jest około osiemdziesiąt voltów. No dobra, eee, jedziemy sobie dalej powoli. Eee, no jest niby zero miliamperów pomiędzy tutaj tym. No pytanie, jak tam w dzienniku to się wszystko zachowuje. Dobra, mamy trochę wyższe napięcie. W tą stronę zwiększamy. No zero miliamperów niby jest pomiędzy, ee, jak to się nazywa? Pomiędzy scalakiem a tranzystorami mocy. E, zobaczymy wyżej. Zobaczymy, czy to jest zależne, e, czy to jest moc faktycznie, e, czy to będzie parametr taki, że napięcie przebicia po prostu było za wysokie i tyle. Ja tu kupię specjalny potencjometr, e, musi być dwieście pięćdziesiąt kilo, tutaj mam jeden megaohm na razie, bo nie mam takich. E, I powiedzmy, że powoli mu tu zwiększam. No tego prądu tu nie widzę. Ewentualnie e, w drugim układzie po prostu on jest, e, w innym oczku, no ale na razie badam tutaj na bramce, no jest ten prąd zerowy praktycznie, tam nie ma miliampera e, poboru. Mamy ile? sto osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia trzy wolty. No dobra, to powinno wystarczyć. Zobaczymy, czy znowu się zjara ten potencjometr. No mamy trzysta, co nie? Dobra, gdzieś przy takich napięciach on mi się... Ok. Pojawił się prąd. Mamy jeden miliamper około. Eee, gdzieś tu było około jednego miliampera. Jak zmniejszam, to jest około pobór minus miliampery. No mamy dwieście voltów. Mam nadzieję, że ten potencjometr się po prostu strzelił sam siebie, albo że za nisko napięciowy. No teraz mamy jakieś trzysta czterdzieści. trzysta czterdzieści voltów. No układ działa. Kwestia jest taka, że trzeba dopracować ten potencjometr. No i zobaczyć, czy za mała moc była tego potencjometru, czy po prostu to napięcie przebicia, czy o co tam chodziło, żeby te scalaki nam nie padały. Może ewentualnie mam pewien pomysł, jak to rozwiązać, żeby te scalaki się nie paliły, bo tu wystarczy taki drobny strzał i ee, kurczę, jest po scalaku. Potencjometr wystarczy, że coś przyświruje i już jest po scalaku. Scalak nie jest drogi, bo ta L R osiem idzie ją kupić za tam trzy cztery złote. Nawet jak hurtowo kupicie, to nawet mniej. E, tylko po prostu trochę szkoda. E, no ale widzicie, układ działa, co nie?
Muszą być czasem fajerwerki, byłoby za nudno, jakby wszystko wychodziło. Czasem musi być trochę rzeźba, bo wam pokażę. Ja tu na szybko wlutowałem ten, e, ten układ. To go wlutowałem tak, nawet nie chciało mi się e, odcinać tych nóżek, tylko przy tych nóżkach. To tak nie powinno być, ale powiedzmy, że ja sobie pozwoliłem, w docelowej wersji ja to wymienię. Nie chciało mi się całego układu teraz rozłączać na szybko i e, lutować, że tak to ujmę poprawnie, tak powinno być, tylko e, w ten sposób. No i widzimy, że to napięcie siada, bo ja wyłączyłem już e, napięcie z autotrafa przez bezpiecznik. E, Jest to tak specjalnie zrobione, bo to jest taki układ e, do rozładowywania, że jak ja wyłączę sieci i powiedzmy przyjdę sobie po godzince czy po pół godzinie do tego zasilacza, to ja go mogę normalnie dotykać i nic się nie dzieje. Szczelił tylko potencjometr i szczelił tylko układ scalony, ale jeśli chodzi o resztę elementów, typu na przykład rezystor mocy, co tam jest taki dwuwatowy, to jest dwa przecinek dwa kilo. To jest dwuwatówka albo trzywatówka, na dole są podobne rezystory jeszcze od dołu. E, Są jeszcze kondensatory filtrujące. I ogólnie tak powiem, układ nie jest mój. Jeśli chodzi o, może autofokus, jeśli chodzi o ten układ, to nie jest moja autorska konstrukcja, bo to jest wzięte z internetu schemat i ja dam linka do strony, na której znalazłem ten schemat od znajomego, pozdrawiam Robert. Natomiast chodzi o to, że ja ten układ przerobiłem. To znaczy, dodałem wiele rzeczy. Dodałem między innymi zamiast, jakby to powiedzieć, większą pojemność kondensatorów przede wszystkim. Dodałem dwa razy po sto nano. Te na dole kondensatory, tych kondensatorów nie ma w ogóle w projekcie. Ja je dodałem, żeby odfiltrowywać napięcie. To są N K P tysiąc voltów ogólnie Polycor chyba, albo jakoś tak. Kondensatorki. Druga sprawa, w oryginale nie ma w ogóle mostka, mostka, to jest kolejna sprawa, no ale to nie jest żadna innowacja. Z takich powiedzmy grubszych rzeczy ja dałem układ Darlingtona, czyli dwa takie tranzystory, dzięki czemu zwiększyłem wydajność prądową tego całego układu. No i scalaka powiedzmy tym nie ubije, tylko chodzi o to, że tutaj ja obstawiam, że potencjometr po prostu nie wytrzyma napięciowo. No ale to mniejsza. Chodzi o to, że dałem układ Darlingtona. Ten układ Darlingtona w oryginale go nie ma. Dałem mocniejsze tranzystory, bo dałem tu dwusetki albo dwieście pięćdziesiąt watów nawet. To wszystko jeszcze będzie chłodzone oczywiście wentylatorami. Tylko chodzi też o to, że tutaj ten układ Darlingtona zwiększa nam prąd kolektora ogólnie, no bo bety się mnożą tych tranzystorów. No i przykładowo przy dużych prądach e, mi tu wychodzi nawet beta, bo ja to przy niskim napięciu. Przy sześćdziesięciu voltach, powiedzmy przy spadku napięciu na emiter kolektor na tym Darlingtonie, E, no to mi tu wychodziło powiedzmy e, przy jednym amperze beta około sto pięćdziesiąt. E, natomiast na B U pięćset osiem, tak macie tam w oryginale, e, nie uzyskacie takich prądów, e, typu amper, pół ampera nie uzyskacie. E, co najwyżej, ja tak strzelam, sto miliamper, sto pięćdziesiąt, to jest taki maks. E, bo po prostu beta siądzie, bo to są tranzystory, wszystko mocy. Bety są niskie, są niskie przy wysokich jeszcze prądach, przy napięciach to już całkiem nie mówię nawet. E, dobrze, że tutaj to jest układ, e, stały, nie, nie ma częstotliwości, bo jeszcze sprawa by się pogorszyła. No. E, to tak gwoli jakby wyjaśnienia, jakie tutaj elementy zastosować, żebyście widzieli, jakby ktoś sobie chciał zbudować. E, I ostatnia sprawa, ale taka bardzo ważna. Jeśli nie jesteście doświadczeni, nie grzebcie przy prądzie, nie róbcie tego, co ja robię, bo możecie się zabić, możecie się zabić prądem stałym, przemiennym, z kondensatora, z autotransformatora. Ja już się poraziłem nieraz takim kondensatorem właśnie, bo nie był rozładowany. I jak widzicie, e, mój układ działa, mamy zero voltów teraz, więc ja ten układ mogę normalnie dotykać. Ja tu wyłączyłem, e, to wszystko jakby, więc ogólnie no nic się nie stanie. E, ale mówię, nie powtarzajcie tego w domu, bo się po prostu możecie zabić. Autotransformator nie ma separacji, e, nie jesteście bezpieczni, pracujcie, jak już chcecie cokolwiek robić, to najlepiej z drugą osobą. Jak macie jakiekolwiek doświadczenie, e, przy jakichś powiedzmy wyższych napięciach, nie ładujcie się od razu na wysokie napięcia, zacznijcie od pięciu voltów, dwunastu i tak dalej, e, bo naprawdę możecie się zabić. E, reszta układu, wracając do tematu ogólnie tej płytki, płytkę projektowałem ja, ja ją, tą, mm, ją przerobiłem. Myślę, czy ją zamówić u Chińczyka, ewentualnie może samemu wytrawić jeszcze więcej sztuk, ale chyba zamówię u Chińczyka, po prostu będzie taniej. I kwestia wygląda tak, że e, ewentualnie może jakby ktoś chciał, to ben-, będę mógł ją wystawić na Allegro, bo ja obstawiam, że dziesięć czy dwudziestu sztuk to na pewno nie zużyję. Z dwie, trzy, w polotach może pięć sztuk zużyję, powiedzmy. Jak ktoś będzie chciał jakieś wzmacniacze, zasilacze sobie budować albo komuś coś, e, to tak, ale tak to myślę, że będę mieć jeszcze spokojnie na odsprzedaż, żeby komuś podarować. E, więc jakby ktoś był zainteresowany, to może dać ewentualnie znać w komentarzu. E, no to wtedy po prostu jakoś się skontaktujemy i, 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 i ten, i się może dogadamy. No, więc pamiętajcie, uważajcie, tutaj izolacja, pamiętajcie jak układy H V, porządna izolacja, używam takiej o podkładeczki, żeby się trochę odizolować. Co prawda to wszystko niby powinno być odłączone od na-, wysokiego napięcia, ale ja wolę, wolę dmuchać na zimno. E, no i to jest taki układ na sucho. E, z takich jeszcze ważnych rzeczy. E, dwa, dwa rezystory od spodu. Wiem, że ta płytka jest ugiglana, ale to nie jest teraz istotne.
E, czterysta siedemdziesiąt kilo ohmów, e, dwa waty i po prostu to skręcacie, robicie skrętkę równolegle. Macie dwieście trzydzieści pięć kilo ohmów, e, to tam pobiera około tego jednego miliampera przy tych trzystu woltach. E, I to jest taki minimalny prąd, który powinien pobierać ten układ, żeby on nie oscylował, bo też tego mi brakuje w tym oryginale, że musi być to minimalne chociaż obciążenie typu miliamper, pół miliampera przynajmniej musi być, a jak ten układ ma pracować przy siedemdziesięciu woltach, no to musi być tam powiedzmy no ta niższa trochę rezystancja. No bo chodzi o to po prostu, żeby było obciążenie, żeby ten układ nie oscylował. Tam można pokombinować z kondensatorami, ale ja już nie kombinowałem. No jak sami widzicie, dwa razy tam układ wysadziłem w powietrze. Raz w ogóle nie było obciążenia i był nisko, nisko jakby to powiedzieć, woltowy tranzystor i niestety dlatego mi siadło za pierwszym razem, za drugim razem siadł mi po prostu potencjometr, zjarał się, no i tyle. I to by było w sumie na tyle. Uważajcie, trzymajcie się, dzięki za suby, lajki i do następnego odcinka. Siemka.